Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. Tym razem testujemy Lecha Premium kontra Brackie Zatecky Pils. <clears throat> Jeżeli chodzi o Brackie, to jest to grupa Żywiec. Yy, unikalne piwo, którego receptura łączy polski słód z czeskim chmielem zateckim i stworzone zostało wspólnie przez browarników z Polski i Czech. Brackie Pils to połączenie głębokiego, sensacyjnego smaku piw polskich i aromatyczności pilzeńskich piw czeskich oraz polskiego kunsztu i wieloletniej tradycji z dodawą odrobiną czeskiej lekkości. I to jest jako lager, butelka teoretycznie bezzwrotna, jednakże w sklepach jest jako zwrotna. Jeżeli chodzi o Lecha Premium, to jasne piwo typu lager, wyróżnia się go harmonia smaku i wyrazist-, i wyrazistego, czyli właściwego nagazowania, które nadają mu znakomitego yy, właściwości orzeźwiające, zwłaszcza gdy jest mocno schłodzony. Jest odpowiedni na każdą okazję, zawsze gdy potrzebujesz orzeźwienia, ale jest dla wszystkich młodych duchem pełnych energii optymistów, jest dla tych, którzy do życia podchodzą z dystansem, a przy tym są ambitni i nie zapominają o celach, jakie przed sobą stawiają. To piwo dla tych, którzy wierzą w siłę pozytywnego myślenia, bo ci, którzy myślą pozytywnie, wygrywają. Jest tu mało o piwie, a raczej o tym, do kogo celują. No jest tak pięć na dziesięć. No, opis składu: woda, słody jęczmienne, chmiel, wyciąg z szyszek chmielowych, czyli taki absolutny minimum, które można by podać. To piwko wydaje się wyższe, prawda? I takie jest. Butelki mają po pięćset mililitrów, to jest minimalnie bardziej szczupłe, mają tutaj takie do trzymania, uchwyty można by rzec. Nie wiem, czy to będzie widać. A na pewno każdy się spotkał z Lechem, z Brackim. Rzadziej butelka brązowa jak z kampanii piwowarskiej, mimo że to jest zmyłka, ponieważ to jest grupa Żywiec, a to jest kompania piwowarska. A więc zacznijmy od otwarcia i sprawdzenia, jak to będzie smakować. Zobaczmy może Brackie, zapaszek. Lekkie. Fajny aromacik, taki po prostu piwka. Mało wyczuwalny jakikolwiek zapach w Lechu. Mamy tutaj dwie szklaneczki. Nalejmy najpierw jedną. Pieni się całkiem, całkiem mocno. To Brackie. Nalewamy teraz Leszka.
Mocno nagazowane jest ponoć, ale piany jest dużo, dużo mniej ogólnie, jeżeli chodzi o to stwierdzenie. Ta już się unosi chwilę. Przesuniemy tutaj klawiaturę, ta już piana opada. No cóż, tutaj wygląda dużo więcej gazu jakby było, jeżeli tu, ale to piwko nalaliśmy później. Dobra, żadne, tutaj się osadza coś na ściankach, tutaj nie. Dobra, zobaczmy smak, może brackie? Ciekawe, lekko gorzkawe. Smakuje po prostu jak piwo, no, jak piwo, codzienne piwo. Fajne do jakiegoś soczku malinowego czy kiwi. Mógłby nadać ciekawy smak. No, teraz Lech bardzo wyczuwalny tutaj w szklance. Smaku lekko słodkawym, ale nie czuć tutaj gazu. Tutaj bardziej w brackiem wyczuwalny jest ten gaz. Mimo że Lech się właściwe nagazowanie chwali, to powiem szczerze, że brackie tutaj lepiej wypada pod względem smaku i również pod względem zapachu. Gaz się unosi, znaczy ta pianka taka fajna piwna unosi się dłużej w Lechu. Fajna opcja dla prawdziwych piwoszy. Jednakże dla mnie tutaj nie ma różnicy smakowej. Różnicy cenowej również za bardzo nie ma, bo oba kosztują około cztery złote. Oba mają butelki zwrotne. Tutaj są fajne te uchwyty, dlatego budowa butelki w Lechu jest dużo lepsza. Ale też jest to zielona butelka, tam jest brązowa, no jakby to nie ma wpływu za bardzo, jeżeli chyba, że jest wystawiona na słońcu. Ale ogólnie nie jest źle. Ja bym te piwa uznał jako remis, bo jedno ma plus, drugie ma plus. To jest minimalnie bardziej gorzkie, to jest minimalnie bardziej słodkie. No ogólnie całkiem spoko. I to jest chyba moja idealna recenzja tych piw, bo remis i daję tu ocenę sześć i pół i dla Lecha i sześć i pół dla Brackiego, bo są lepsze piwa w tej cenie, ale te nie są złe. Jako piwko do grilla, do obiadu ze znajomymi wydaje mi się odpowiednie, bo nie będzie mocno zagazowywać i będzie wspaniałe do wypicia. Dlatego yy, jeszcze zobaczmy tylko, a, Lech ma pięć procent, a Brackie pięć i dwa procent. To jest bardzo mała różnica. Dla mnie oba są super, ale ocena moja to sześć i pół dla każdego z nich pod względem cenowym, jakościowym i procentowym. Więc tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o zostawieniu łapki z dzwoneczkiem, suba. Na razie.